Każdy dom skrywa jakąś tajemnicę. Sekret tego domu nie powinien nigdy wyjść na jaw.
Wynoś się z mojego domu.
Kto przetrzyma tę wojnę nerwów? Sharon Stone i Dennis Quaid. Premiera telewizyjna. Cold Creek Manor. Jutro o dwudziestej pięćdziesiąt. Niektóre wiadomości spadają na człowieka jak grom z jasnego nieba.
Jestem w ciąży. Powinniśmy poradzić się lekarza. Jestem.
Julianne Moore, Hugh Grant i Robin Williams.
Wiśnia.
Wychowanie dzieci to prawdziwy survival.
Proszę o uśmiech.
Dziewięć miesięcy w środę o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć.
Lejs z dodatkowym otwarciem. Wyjątkowo rodzinny sposób na film.
Na film zaprasza Żywiec Zdrój S A, producent naturalnej źródlanej wody gazowanej.
Kupując Velvet, wspierasz działalność fundacji szkolących psy do pracy z osobami najbardziej potrzebującymi. Przyłącz się do akcji. Pomóżmy razem.
Wszyscy przeziębieni i ta pogoda.
Coś niewyraźnie dziś wyglądasz.
Bo czuję się niewyraźnie. Chyba coś mi nie bierze.
Od razu weź Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin pomoże Ci zebrać wszystkie siły do obrony przed chorobą.
Babciu, co ty taka niewyraźna jesteś?
Powinnaś, mamo, wziąć Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin w dużym opakowaniu. Oszczędzasz do czterdziestu procent. Rutinoscorbin. Bierz jak cię bierze. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tatra z charakterem.
Jako pierwsi w Polsce przeszliśmy badanie jakości związku Polskie Okna i Drzwi. Unikniesz ryzyka, dokonując właściwego wyboru. Oknoplast Kraków. Gdy cenisz bezpieczeństwo.
Mhm, dobrze. Ale co pani tak naprawdę czuje, jak, jak pani tak żuje?
Feel the kick. Airwaves.
Tylko w pełni nawilżona skóra może być piękna. Krem to nie wszystko. Działa głównie na powierzchnię. Capivit Hydrocontrol nawilża skórę tam, gdzie nie dociera krem. W pełni nawilżona skóra. Po raz pierwszy. Taką siebie lubię. Capivit. Wewnętrzne źródło piękna.
Halls ma teraz nowe opakowanie. Uwolnij swoje gardło.
Zmęczona odchudzaniem? Wypróbuj BioCLA, kapsułki, które przyspieszają spalanie tkanki tłuszczowej. Teraz nowe BioCLA z ekstraktem z zielonej herbaty, by jeszcze aktywniej spalać kalorie. Chcesz schudnąć? Z BioCLA będzie Ci łatwiej.
Niektóre wiadomości spadają na człowieka jak grom z jasnego nieba.
Jestem w ciąży. Powinniśmy poradzić się lekarza. Jestem.
Julianne Moore, Hugh Grant i Robin Williams.
Wiśnia.
Wychowanie dzieci to prawdziwy survival.
Proszę o uśmiech.
Dziewięć miesięcy w środę o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć.
Lay's z dodatkowym otwarciem. Wyjątkowo rodzinny sposób na film.
Każdy dom skrywa jakąś tajemnicę. Sekret tego domu nie powinien nigdy wyjść na jaw.
Wynoś się z mojego domu.
Kto przetrzyma tę wojnę nerwów? Sharon Stone i Dennis Quaid. Premiera telewizyjna. Cold Creek Manor. Jutro o dwudziestej pięćdziesiąt.
Mała wielka przyprawa Knorr. Co za zapach. Wystarczy skruszyć pod koniec gotowania.
Mmm, czosnek. Nowa przyprawa Knorr. Mała rzecz, wielki efekt.
A teraz promocja.
Sąsiadka pilnie potrzebowała okularów. Poleciłam jej przedstawicielkę Providenta. Pani Ewa pomogła jak zawsze. Błyskawicznie dała jej pożyczkę.
Jak możemy Ci dzisiaj pomóc? Provident zero osiemset jeden sto dwadzieścia cztery sto dwadzieścia cztery.
Odkryj świat smaków dań gotowych Frosty. Naturalny smak świeżych dań z ryb przygotowanych z soczystych filetów najwyższej jakości w złotej i chrupiącej panierce. Smak i aromat zamrożone tuż po przyrządzeniu w daniach Frosty. Ożywające w ciągu kilku minut.
Teraz spróbuj pysznych przysmaków rybnych z serem lub sosem musztardowym.
Frosta. Smaczna i prosta.
Wyprawa dookoła świata. Prawdziwe wyzwanie dla każdego silnika.
Dlatego wybraliśmy Mobil One. Czasem zdarzyło nam się utknąć w korkach, jednak tym razem nie mieliśmy bólu głowy o nasze silniki.
Mobil One. Lider osiągnięć.
Twoje meble wymagają codziennej troski. Pronto Classic nie tylko skutecznie usuwa zabrudzenia, ale także dzięki składnikom pielęgnującym chroni drewno podczas codziennego użytkowania. Pronto Classic wie, co dobre dla Twoich mebli. Pronto czyści i chroni drewno.
Mole powróciły? Też bądź namolny i używaj Raid regularnie, by skutecznie chronić ubrania.
Raid zabija owady na śmierć.
Odświeżyliśmy Harnasia. Nowa jakość. Lepszy smak.
Polo Kokta. Pozory mylą.